Czy starcie ostatnich dwóch mistrzów Polski wyzwala w Tobie dodatkowe emocje?
Tak, na pewno tak, jest to dla mnie coś nowego, będzie na pewno na co popatrzeć i mam nadzieję, że zadebiutuję w tym spotkaniu.
Jakie według Ciebie są mocne strony Vistalu?
Według mnie są bardzo dobre bramkarki. Przyszło kilka dobrych, bardzo dobrych zawodniczek z zagranicy i, i, i na pewno będzie wiele emocji.
Jaki wynik w tym sezonie najbardziej Cię zaskoczył?
Najbardziej zaskoczył mnie wynik Nowego Sącza ze Szczecinem, gdzie Nowy Sącz wygrał, i Piotrkowa z Vistalem, gdzie Vistal wygrał tylko jedną bramką.
Jak możesz zachęcić kibiców do przyjścia na niedzielny mecz?
Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich fanów piłki ręcznej na mecz Vistal Gdynia M K S Lublin i będzie na pewno wiele emocji.